Tym razem dodamy obsługę komunikatów. Komunikaty pozwalają Androidowi oszczędzać energię, gdyż tylko pod wpływem komunikatów jakaś akcja się odbywa. Komunikaty obsługujemy w klasie Broadcast Receiver, czyli to będzie nasza obsługa akcji, może akcji wynikających z tych komunikatów. Następnie extends, extends, Ctrl spacja dopełnia, broadcast, Ctrl spacja dopełnia. Potem tu trzeba wstawić unimplemented methods, obsługę, właśnie to, to obsługuje. Obsługuje, czyli wypisuje jakiś komunikat. Powiedzmy, że to będzie komunikat. Wywołano obsługę komunikatów. Tak. Następnie możemy dodać obsługę akcji, tak. Obsługa. Potem intent filter. Powiedzmy jakieś do kółka. I, jak, i ten nasz komunikat, który może być właśnie private string do kółka. Tak, będziemy w tym komunikatem rysować jakieś niedługo kółko na ekranie. Równa się, tu można przypastować nazwę pakietu, żeby to był dosyć unikalny komunikat. No i dopisać na jego nazwę. Tak. Następnie obsługa. Obsługa równa się new obiekt obsługa, obsługa akcji, obsługa akcji. Ctrl space dopełnia. Potem kółka równa się new intent filter ze string action. Action to właśnie ten nasz tutaj.
Komunikat. Mamy te dwie. Teraz by trzeba to zarejestrować i wyrejestrować podczas startu i systemu. Czyli dodajemy metody. Tutaj czegoś brakuje. Tak, brakuje centrum dysk, gdyż to jest klasa tutaj składowa, czyli musi być centrum kropka ta klasa. Zresztą ona widać, że tu jest wywołana jako klasa składowa. Czyli dodajemy komunikaty, znaczy dodajemy funkcję source override implement methods on resume, on resume i on pause. On pause. Wtedy zawieszamy odbieranie komunikatów. On pause, a on resume ponownie je przywracamy, tak, gdyż nie zależy nam na obsłudze. On pause, on resume. To jakieś klasy super, czyli poprzednie rodzice. I następnie register receiver to będzie on resume. Register receiver ten. Register receiver obsługa. Ta obsługa tutaj. I do kółka, czyli ten nowo zdefiniowany, obudowany już klasą intent filter komunikat. A tu w tej on pause unregister. Nie chcemy, żeby nam cały czas przeszkadzały te komunikaty. Unregister receiver. Jest tylko jedna funkcja i ten receiver tu trzeba wpisać obsługa. Obsługa kontrol S. Czegoś brakuje. Insert. Tak, tutaj brakuje zdecydowanie średników. I już mamy prawie wszystko poza jeszcze wysłaniem komunikatu. Komunikat wyślemy na przykład z funkcji, tu, tam gdzie jest kółko, M kółko i kółko, powinniśmy wysłać komunikat, czyli send Send broadcast. Intent, no to intent wiadomo jaki, ten, którego żeśmy wcześniej połączyli z obsługą. Send broadcast do kółko. Czegoś brakuje? A, cannot be resolved. To zaraz. New intent. Aha. Może jednak tak. Intent do kółka. O. W ten sposób. Nowy zupełnie opakowanie. I tu też zrobimy tego typu sygnał. Zobaczmy, czy to działa. Uruchamia się kółko. Naciśnięto przycisk kółko. Wywołano obsługę komunikatów. Dobrze. Menu kółko. Naciśnięto element menu M kółko. Wywołano obsługę komunikatów. Czyli za każdym razem jest wywołana obsługa komunikatów, a w obsłudze komunikatów następnym razem umieścimy już wywołanie.